Więc witajcie. Wiem, że dawno nie było odcinka, ale testowałem nowy program do montażu, a teraz się trochę rozchorowałem, ale postanowiłem, że nagram. A więc w dzisiejszym odcinku będziemy jak zawsze grali na Kokscrafcie. Jestem na trochę starszej wersji, bo jeden osiemnaście dwa, a to dlatego, że coś testowałem i się na tym bardzo wkurzyłem, bo mnie oszukali i muszę napisać do supportu potem. Nieważne. Już wchodzimy na serwer. Jestem trochę przeziębiony. <coughs> No właśnie. A więc <coughs> co dzisiaj? A właśnie też sam nie wiem. Yy. Speed U H C jeszcze nie działa. Znaczy U H C, Speed U H C. Okej, musiałem na chwilę wysmarkać nosa. Spróbujemy coś wybrać. Weźmy sobie... O kurde, mam nadzieję, że się, zres... że się zrestartował ten tryb, bo tata miał chyba cztery serca. Poczekam. O, jedno serce, ale no to... Eee, złe, złe czasy, złe wspomnienia. Nauczyciel, event szkolny. Ale fajne. Jak zdobywać kredki? Hmm, pewnie zobaczymy. Pogramy sobie w Bedwarsy. Weźmy sobie solo. Oczywiście Lucky Block, bo co? Ajajaj. To będziemy czekać. O, dobra. Dam wam znać, jak już będą osoby dołączą. Dobra, no niestety ta osoba wyszła, dlatego idziemy sobie na zwykłe solo. Na zwykłe Bedwars solo. Natomiast w ogóle jak tam w szkole, bo mnie ciężko. Nie nagrywałem praktycznie przez całe wakacje od początku września. Więc postanowiłem, że nagram. Mam nowy program do montażu i dzisiaj sprawdzę. I dzisiaj po nagrywkach będę w nim montował i zobaczę, jak się w nim montuje. Czy dobrze. Ale nie wstawiałem filmu na YouTube, ojeju. Właśnie tu są trochę zepsute te... O, tekstury... Tekstury zbroi. Na Bedwarsach zawsze. Mam Minecrafta trochę przyciszonego, ale to żebyście mnie słyszeli.
Może pójdziemy do niebieskiego. Zbieram sobie na T N T. A dobra. Dobrze, że mam odliczenie. Ojeju. Bro robi speed bridge. Tymczasem ja. Dobra, dobra. Jej, udało się. O, ale dobra, zniszczyłem łóżko. Dawno nie grałem w Bedwarsy. I mi tak dobrze idzie. Mhm. Hmm, dobrze idzie. <coughs> Kto tak powiedział? Kurde. Nie, nie, nie. Teraz albo nigdy. Hm. No i teraz mi zniszczy. O, właśnie. Teraz gdzieś sobie pójdzie. O, nada. O, tak. Ja sobie wezmę wtedy. Mm, nadal tam stoi. Pójdę sobie kupić refilka. Bloki. Zjem sobie refilka. Właśnie fajny tekstur pack na jedzenie. Zwany Eating Animations. Łatwo znajdziecie na przykład na Federze. No i trudno. O, kredki się zdobywa za grę. Mam dziesięć kredek już. Pogramy kilka gierek, bo dzisiaj, tak jak mówiłem, jestem trochę przeziębiony i dzisiaj krótko chyba nagram. Zobaczę. <coughs> Zobaczę, jak mi pójdzie. Pierwszy raz dodam chyba muzykę. Muzykę nie taką z YouTube'a, taką inną. A każdy nas czyta. Kurde, nieszczęście dzisiaj jak w całym dniu. Dobra. Chodźmy sobie do... A różowego. Trzy, dwa, jeden. Nie, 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 nie. Ech. Dlaczego? No nie. Nie. Ty kupko.
Dobra, plus pięć kredek. Zmienimy sobie tryb. Chyba jednak taki dobry nie jestem. Zagrajmy sobie w Headwarsy. A, a no tak przecież nie działają. Niby. To Sky Games. Ulepszenie Skywars. <clears throat> O panie, ja mam dużo monet, dziewięćset. Panie, jak dużo coxcoinów, wow, rich, rich. W ogóle kiedyś na tym koncie miałam banana, bana, a potem jak zmieniłem nick na premium i się zalogowałem, to nagle nie ma, nie było. Może był jakiś unban al, albo nie wiem. Ale w ogóle już siedem minut. Dobra. A, przecież to nie jest Bedwars. Ja może pójdę na ten dół. No. Zbiorę sobie skrzynki. I co my tu mamy? Wow. O panie. Nie ma tu innej. Jej! Udało mi się kogoś zabić. Mam sto monet dodatkowych. Dla mnie dużo, mam już tysiąc. Jednak Skywarsy są lepsze. Teraz ja sobie tu pójdę. Trzeba się bić ka- No, nie bij mnie. Siedem kredek. Dobra. Pierwszą tą niszczymy, potem tą. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i ruszyli. O, panie, lekki upgrade siekierki. Teraz taką niszczę.
Panie, złoty miecz, kilof. Tu było chyba, nie wiem. Dobra. I tu tam. Nie. O. Ło, panie. A dobre rzeczy. Aż takie. Lekki upgrade'ik. O, mam jajka. Dobra. A właśnie, lawa. Dobra. I woda. To też jest istotne. O, messenger. Dawaj, dawaj. Dawaj, idziemy refila. Chodź tu, chodź tu. Jej, udało się. Kurczę, to jest ta sama taktyka, co na mnie. No dobra. Ważne, że drugie miejsce. Czekamy. Okej. Nadal czekamy. V I P kanapka. O, okej. O. O. Mm. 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 Pięć, pięć, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. O. A panie. Na początku są takie rzeczy zwyczajne. No dobra.
Teraz sobie podmieniamy. Tutaj to, tutaj to. Tutaj tak. I nie patrzy? Nie, dobra. Dobra. Niszczymy. O, lepsze, lepsze rzeczy. O, opa, o panie. O kurczę, aż się rozbudziłem. Trzy refile. Nasze panie, to dla mnie spełnienie. Ja mam wędkę. Kurde, nie mogę zarzucić. Na szczęście mam wędkę. I śnieżki, hop. Dobra. Hop. I hop. I hop. No. Nie będę się tak bawił. Tylko marnuję swoje bronie. Jeszcze sobie wezmę. A ty. Aż ty. O kurczę, udało mi się. Uff. Buty. Co my tu mamy? O, kolejną wędkę. O, jajeczka. Takie do rzucania. A, border za dwadzieścia sekund. Co? Co, co, co to jest? Co to jest? Co, co to jest? Co, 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 co? Nie wiem i nie wiem. No, mam dobry lot. Co ja robię? Dobra. Najważniejsze rzeczy. Buteleczki. Bloki. O, mogę iść tylko do skrzynek. To idę do skrzynek. Dobra. Co my tu mamy? Aż za nie mówiłem. Co to jest?
<coughs> O cię kurde, panie. Ja nie wiedzieć, co to jest. Plus sześć, plus pięć. Miecz diamentowy. Dobra, jestem ustawiony. Teraz idę do drugiej. Jeszcze nie mogę. Uwaga. O kurde. O kurde. jeden zero do serwera. Pa, ja sobie zakładam to, to i teraz tak, pa. Hop. Hop, hop, sa, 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 bijemy cię. O, łatwo. <laughs> No, ciekawe dlaczego. O kurde. O kurde. Co? Zdobyłeś cztery, czwarty poziom karnetu, karnetu szóstego Sky Games. Nie posiadasz karnetu szóstego sezonu Sky, Sky Games. Trzeba zrobić opuścić grę. Idziemy na thebridge. Na solo. Może ktoś wejdzie. Poczekamy. O, jest, ktoś wszedł. <coughs> Mizu, Mizuxis, Mizuxis X. osiemnaście minut? Kiedy niby to? Dobra, jeszcze chwilę pogram i kończę. Bo montaż czeka. Znaczy, mon no montowanie. No to jest właśnie przewaga. Jeśli ktoś strzelił łukiem, to ma przewagę. Nie. Stu... No. A, ecz. Dobra. Kurde, nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Mam pajaki dobre, no. Nie, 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 nie. Nie lubię grać thebridge. Co on robi? Dobra. Mam przewagę. Nie mam przewagi. Miał trzy kropka siedem H P. Ja wiedziałem, że w to takie te gry to ja najlepszy nie jestem. Ja sobie tak idę górą i górą i dołem, i górą i dołem, idę sobie górą, dołem. thebridge to nigdy nie był najlepszy. Zes. I to się nazywa przysłowiowy zes.
O panie, jaka akcja, akcja. No. Nie, no, no w końcu. Też myślałem, że nie zginiesz. Pięć. Czego? Jabłek, robali. No ta, celuj sobie z końca mapy. No. Łuk nie zadziałał. Łuk nie zadziałał. G G. Jak to już napisał? G G. <laughs> Kurde, miałem napisać małymi. Dobra. A. Jeszcze, ale dobra. Pozdrawiamy Mi-, Mizui, Mizukis. Mizu. Pozdrawiamy Mizuki, Mizuki X. X. Bardzo fajna gra. Bardzo dobrze ci szło, a mi zawsze jak źle, bo mi nigdy nie idzie dobrze. Brawo. Jeżeli coś mówiłem złego o tobie, to sorki, ale tak jest zawsze. No sam to wiesz. Ostatnia gra w Skywarsy i kończymy. No nie wiem, kiedy to minęło. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. Gra wystartowała. Dostałem strzał, ale nie dostałem łuku. To jest okrutstwo. Dobra. <laughs> Wkurzyłem się. Wkurzyłem się, wyrzuciłem. Ja sobie robię szybki sorting. Tu miecz. Tutaj daję sobie siekierę. I oczywiście O P wędkę, to strzały mi niepotrzebne i to. Ja mogę kogoś zrzucić. No. Tak, wiecie, tak dla jaj. O.
Panie. Lepszy miecz, lepszy kilof. I siekiera. Kurde, hop, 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 hop. No. Ty kurko. No, niestety to była ostatnia gra. Ja już kończę. Film trwa jak zawsze dwadzieścia trzy minuty. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że najszybciej, że postaram się jak najszybciej, żeby film się pojawił. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Do następnego.